Niedziela Miłosierdzia Bożego to jest niedziela, kiedy, która odpowiada na najgłębszą potrzebę człowieka. My chcemy czuć się bezpieczni, my chcemy czuć się kochani. I to wszystko daje nam Jezus Chrystus miłosierny, który przychodzi tak, jak jest na obrazie. Jezu, ufam Tobie, idzie w naszą stronę, błogosławi, wskazuje na swoje serce, na źródło tego miłosierdzia. To jest Jego przebite serce. On kocha i to kocha tak, że z miłości dla nas oddał swoje życie. My w Caritas w Polsce mamy świadomość tego, że jesteśmy wszyscy, wolontariusze, pracownicy, wszyscy ci, którym, którym pomagamy, że to jest miejsce, że to jest nasz dom, serce Jezusa Miłosiernego. Niedziela Miłosierdzia Bożego to jest święto patronalne Caritas i my chcemy właśnie w tę niedzielę tworzyć dzień dobra, który jest momentem do tego, żeby wspólnie usiąść, celebrować, ucieszyć się dobrem, które przechodzi przez nasze ręce, dobrem, które wychodzi z naszych ust, bo dobra jest po prostu więcej. I to, ile dobrego dzieje się przez udział w naszych wspólnotach Caritas w całej Polsce, to doświadczenie, że dzięki naszej pracy tak wiele miejsc, tak wiele domów stało się domem dla tych, którzy tego domu poszukują, że chociaż to trwa choćby czasami kilka godzin, kilka dni, czy już nawet ponad miesiąc, a przecież ile jest dzieł prowadzonych przez Caritas w Polsce, gdzie nie tylko uchodźcy, ale też osoby bezdomne, starsi, dzieci, ci, którzy, których porzucili rodzice, znajdują osoby, dzięki którym miejsca stają się domem. I to jest niesamowite, że my wszyscy możemy mieć w tym udział. Dlatego zapraszamy wszystkich dwudziestego czwartego kwietnia na wspólne świętowanie, żeby pootwierać swoje serca, popatrzeć na siebie, spojrzeć sobie w oczy, dotknąć się i ucieszyć się tym, że to dobro staje się naszym udziałem.